Cześć, od dłuższego czasu polowałem na laptopa, przeszukiwałem w tym celu ogłoszenia na Allegro. Jednak tam nawet starsze komputery przekraczały kwotę 200 zł, więc naprawdę sporo jak na komputer wręcz do zabawy, więc postanowiłem przerzucić się na lokalne ogłoszenia, czyli OLX-a. I w ten oto sposób udało mi się kupić taki oto zestaw za 70 zł. Więc cena naprawdę ciekawa, ale powiedzmy sobie, co my tutaj mamy. Zacznijmy może od najmniejszego elementu, ale i chyba najcenniejszego, czyli kość RAM DDR3 8 GB. Więc naprawdę spoko, wartość takiej kości na Allegro to około 60 zł. Znajdują się tutaj także dyski, są to zwykłe talerzówki, 2 razy po 80 GB i 2 razy po 160. Dysków nigdy za wiele, zawsze można tutaj postawić jakiś system i przygotować się wcześniej do testów. No ale przejdźmy do laptopa, bo w końcu to on jest gwiazdą odcinka. Sam laptop kosztował mnie 50 zł, jednak w jednym ogłoszeniu pan miał do zaoferowania wszystkie te przedmioty i zapytałem, ile chce za cały zestaw. Okazało się, że chce 70 zł, więc jak najbardziej się zgodziłem, bo jest to dla mnie opłacalny deal, przynajmniej według mnie. No i w ten oto sposób jestem posiadaczem tego sprzętu. Ale jeśli chodzi o sam laptop, oczywiście jest on nadgryziony zębem czasu, w końcu ma już 15 lat na karku, jednak technicznie jest w 100% sprawny. Jeśli chodzi o aspekt wizualny, no to jest do czego się przyczepić. Znajduje się tutaj wiele rys na obudowie, jednak nie jest to nic, co by przeszkadzało w użytkowaniu, a w bardzo łatwy sposób można to zamaskować i my na pewno w tej serii sobie odrestaurujemy ten laptop. Jeśli chodzi o specyfikację, mamy tutaj do czynienia z Celeronem M370, czyli procesorem jednordzeniowym i jednowątkowym o taktowaniu 1,5 GHz. Dostajemy do dyspozycji także 1 MB pamięci poziomu drugiego. Z kolei grafika to M661MX z 64 MB pamięci VRAM. Mamy tutaj także 1 GB pamięci RAM. Co ciekawe, był tutaj postawiony Windows 7, jednak laptop średnio sobie z nim radził, a sam producent już nie wspierał tego systemu, więc wróciłem do Windowsa XP, zainstalowałem wszystkie sterowniki i wszystko ładnie działa. A skoro zarys specyfikacji technicznej mamy już za sobą, możemy przejść do testowania naszego Acer travelmate 2313 w grach. Oczywiście wybrałem kilka klasyków zbliżonych wiekiem do samego laptopa. Testy rozpoczynamy prostymi produkcjami, czyli pierwszą częścią i trzecią częścią Kurki Wodnej. Dla mnie jest to legendarna pozycja, towarzyszyła mi od początku dzieciństwa. Jest to jedna z pierwszych gier, w jaką w ogóle kiedykolwiek zagrałem. Pamiętam, że była ona dodawana do jakiejś gazetki, którą szło kupić w kiosku za grosze i naprawdę dała mi masę frajdy. To były czasy, gdzie kończyło się grę i zaczynało się ją po raz kolejny, żeby poprawić wynik.
i naprawdę fajnie jest po latach do niej wrócić. A oczywiście na tym komputerze możemy bez problemów to pograć. Kolejny jest Serious Sam, także gra z mojego dzieciństwa. W ogóle ten odcinek to taki powrót do młodzieńczych lat. Uruchomiłem tutaj wiele gier, które grałem za dzieciaka i naprawdę fajny, nostalgiczny powrót do przeszłości. Gdy grałem w poważnego Sama za dzieciaka, był on dla mnie zdecydowanie za trudny i nie radziłem sobie z hordami przeciwników. Jednak jakiś czas temu wróciłem sobie do tej serii gier i ukończyłem Serious Sam pierwsze starcie i bawiłem się naprawdę dobrze. Pomimo upływu lat te gry nadal wyglądają dobrze, a tutaj na ekranach macie drugie starcie, które działa średnio. Mamy około 20 klatek podczas akcji, jest to dosyć mało, jednak zależy, w jakich kryteriach na to patrzymy. Ja za dzieciaka, gdybym miał w Serious Samie 20 FPS-ów, to byłbym w niebo wzięty. Jednak jeśli by patrzeć z perspektywy 2021 roku, no jest to bardzo mało, ale nie zmienia to faktu, że według mnie tytuł jest grywalny i w tych 20 klatkach na spokojnie można ukończyć grę. Jeśli ktoś mi mówi o retro grach, zawsze gdzieś z tyłu głowy mam Gothica. Jest to świetna produkcja, w którą warto zagrać nawet po upływie tylu lat, a na tym komputerze wydaje mi się, że działa dobrze. Myślę, że mamy tu gdzieś 20 kilka FPS-ów. Niestety program MSI Afterburner nie widzi każdej starszej gierki i w niektórych produkcjach będziemy musieli po prostu oceniać liczbę klatek na oko. Kiedyś dodałem taki pogadankowy film, w którym opowiadałem o grach z mojego dzieciństwa. Nie znając tytułu jednej z produkcji, wspomniałem o bańkowych dinozaurach. Wydaje mi się, że mało kto zrozumiał, o co mi chodzi, więc dzisiaj macie przed oczyma tą produkcję. Musimy tutaj sterować dinozaurem, który wypuszcza bańki i zabija w ten sposób swoich rywali. Mamy tutaj 100 planszy, każda jest inna i zawsze dostajemy innych przeciwników do zneutralizowania.
Chyba każdy z nas grał w Need for Speeda i zachwycał się piękną grafiką, różnorodnością samochodów, możliwością ich tuningu, czy po prostu świetną muzyką. Pierwsza część Undergrounda działa tutaj średnio, mamy około 15 klatek podczas wyścigu. Niestety nie jest to za wiele i tutaj już jest ciężko mówić o jakimś komforcie, gdy FPS-y potrafią spaść nawet do kilku. Ha, no tak, oczywiście. Sterowanie jest banalne i logiczne. Skręcaj za pomocą Z i X. <laughs> Kto by pomyślał? Następny jest pierwszy Driver i szczerze mówiąc nigdy nie miałem większej styczności z tą serią. Jedyna część, w jaką zagrałem, to jest chyba San Francisco, ale to już jest jedna z tych nowszych, myślę, że okolice 2010 roku. I fajnie będzie na tym laptopie nadrobić pierwszą część, która działa dobrze. Pewnie jest to wstyd dla gracza, ale nigdy nie grałem w pierwsze części GTA. Swoją przygodę rozpoczynałem od trójki, a dzisiaj uruchomiłem pierwszą część Grand Theft Auto, które działa bardzo fajnie. Wspomniana już kilkanaście sekund temu trójka chodzi tutaj poprawnie. Skoro jesteśmy już przy serii gier Rockstara, warto tutaj wspomnieć o Vice City, o jednej z najbardziej klimatycznych produkcji, w jaką miałem okazję zagrać, i chodzi ona podobnie do trójeczki. Nie ma najmniejszego problemu, aby zagrać na tym sprzęcie w Baldur's Gate czy pierwszego Hitmana i tymi właśnie grami kończymy testy. Starałem się wybrać jak najwięcej fajnych klasyków, które by miały szansę zadziałać na tym komputerze. Nie było tutaj sensu testować nic nowszego, bo pamiętajmy, że mamy tutaj jednordzeniowego Celerona. Testy mamy za sobą, myślę, że wszystko wypadło bardzo fajnie, mimo że laptop nie powala wydajnością, wciąż możemy ograć wiele retro klasyków. Ja mam dosyć dużą kupkę wstydu z grami, które chciałbym ograć, m.in. Diablo, Diablo 2, Duke Nukem Forever czy pierwsze Doomy i ten laptop na pewno będzie do tego świetną opcją. Jeśli śledzicie mój kanał, mogliście widzieć serię Retro Komputer do gier za 2 złote i to właśnie na nim wciąż gram w jakieś starsze produkcje, jednak mimo wszystko laptop jest to wygodna opcja, mogę to postawić na biurku obok swojego głównego komputera i w międzyczasie robić sobie jakąś przerwę na misję w Diablo 2.
Często ludzie zadają mi pytanie, ale po co kupujesz taki stary sprzęt? Mógłbyś zaoszczędzić i kupić coś sensownego. Ale kochani, nie o to chodzi. Już nawet pomijając fakt z samej zabawy płynącej z czyszczenia i składania takiej jednostki, możemy tutaj ograć wiele starszych gier, które nie zadziałają na Windowsie 10, bo naprawdę, nawet jeśli ustawicie tryb zgodności, czy będziecie pobierać jakieś patche, są gry, które naprawdę ciężko uruchomić. Świetnym przykładem jest tutaj Ford Racing 2, który działa tylko na Windowsie XP i nie ma żadnego sposobu, żeby uruchomić go na dziesiątce. Już sam próbowałem i bez pobierania jakichś emulatorów czy stawiania maszyny nie da się. Ja jeszcze miałem jeden powód, dlaczego kupiłem ten laptop. Coraz bardziej ciekawi mnie system Linux, z którego nigdy nie korzystałem i pomyślałem, że taki starszy sprzęt będzie świetną okazją, aby się wreszcie nauczyć Linuxa. Nie wiem, jaką wersję wybrać, może mi polecicie jakąś. Myślałem, żeby do tego laptopa zainstalować Antixa, ale to wszystko jeszcze kwestia czasu. Myślę, że w kolejnych materiałach zobaczycie, jak ten laptop działa na Linuxie, a z mojej strony to na tyle. Trzymajcie się, cześć!